Ci, którzy rozpoczynają swoją przygodę z wędkarstwem karpiowym, jako jeden z pierwszych elementów swojego zestawu wybierają rodpoda. No tak, na czymś trzeba usadowić wędki, ale od razu powiem, że na sam początek nie warto wybierać tych najbardziej skomplikowanych, najdroższych modeli, bo to jest zupełnie niepotrzebne. Wystarczy tego typu rodpod, to jest Mikado Arc Pod na 3 wędki, który gwarantuje absolutnie wszystko, co jest potrzebne w tego typu urządzeniu. Nie wiem, czy rodpody można nazywać urządzeniami, ale powiedzmy sobie, że tak. Bo one składają się oczywiście z kilkunastu czy z kilku części. W tym przypadku Arc Pod to jest rama z przymocowanymi nogami, które można oczywiście rozłożyć, dwa buzbary i 4 podpórki do buzbarów. Zobaczmy, jak po rozłożeniu ten statyw się prezentuje. Te buzbary są na 3 wędziska, są one różnej długości. Pamiętajmy, że dłuższy buzbar jest umieszczany z przodu, krótszy z tyłu, tak żeby kiedy wędki rozstawimy, mogły być pod pewnym kątem wobec siebie ustawione. No i rzecz tutaj charakterystyczna, te buzbary są wygięte. Oczywiście nie ma to jakiegoś większego znaczenia, jeżeli są wygięte lub proste, natomiast w pewien sposób ułatwiają, czy mogą ułatwić odpowiednie ustawienie wędzisk. No i wkładamy podpórki w gniazda. I oczywiście tutaj jest jeszcze dodatkowa blokada, która jest bardzo potrzebna, dlatego że przytrzymuje doskonale buzbary, które oczywiście nie będą się ruszać, natomiast umożliwia ustawienie ich w różnej wysokości, bo one przecież mogą być nieco wyżej ustawione, jak i ściągnięte do samego dołu. W różnych sytuacjach brzegowych to jest bardzo istotne. Możemy również teleskopowo przedłużać ramę, jeżeli jest to potrzebne w sytuacji na brzegu, ale również możemy wydłużać nogi i na nierównym gruncie ustawić tak, żeby rodpod stał równolegle do gruntu. Mamy tutaj również możliwość ustawienia nóg pod różnym kątem, pod trzema kątami dokładniej. To jest taka podstawowa wersja, ale możemy zrobić również w ten sposób.
Kiedy chcemy, żeby rod pod był ustawiony wyżej, oczywiście wtedy możemy wyciągnąć teleskopową nogę jedną i drugą przednią maksymalnie. W ten sposób mamy wędki ustawione mniej więcej pod kątem 45 stopni, ale ten kąt jeszcze możemy zwiększyć, jeżeli zachodzi konieczność, żeby wędki postawić wyżej, bo taka sytuacja tutaj na łowisku nastąpiła, że mamy zielska, mamy jakieś przeszkody i dobrze, żeby żyłka wchodziła nieco dalej do wody. Wtedy jest jeszcze jedna możliwość, jeszcze jeden kąt ustawienia, który pozwala na podwyższenie, a właściwie zwiększenie kąta ustawienia wędek. Ten rodpod dla początkujących, ale nie tylko, jest absolutnie wystarczający, bo pamiętajmy o tym, że statywy nie łowią karpi, tylko pomagają nam w odpowiednim ustawieniu wędzisk. A jeżeli ktoś nie gustuje w tego typu klamotach, no bo to jednak zajmuje trochę miejsca, chociaż niewiele waży, bo to jest wykonane z aluminium, w torbie transportowej takich kompaktowych rozmiarów, ale jeżeli ktoś nie przepada za rodpodami, to jest jeszcze inna, dużo prostsza możliwość. Dużo prostszym rozwiązaniem są same buzbary z podpórkami. Oczywiście nie wszędzie będziemy mogli ich użyć. Na pomostach, na kamieniach nie sprawdzą się, dlatego że podpórki musimy wbić do ziemi, ale tam wszędzie, gdzie można je wbić, jest to absolutnie najprostsze rozwiązanie. W ofercie Mikado są trzy rodzaje buzbarów. To jest pierwszy na trzy wędki i jedną podpórkę. Również na trzy wędki, ale z kolei buzbar mocowany na dwóch podpórkach. No i wreszcie najprostsza wersja na dwie wędki i jedną podpórkę. I do tego oczywiście podpórki z możliwością wydłużania teleskopowego. W przypadku buzbara na dwóch podpórkach jest jeszcze jedna możliwość, mianowicie rozstaw tych podpórek może być regulowany. Możemy to zrobić w ten sposób, jak i możemy rozszerzyć maksymalnie, co chyba zwiększy nam stabilność całego zestawu. Tak więc na krótkie, szybkie wypady i jeżeli na przykład łowimy z podchodu, to jak najbardziej buzbary z samymi podpórkami się sprawdzą, zajmują niewiele miejsca. No, natomiast jeżeli łowimy dłużej na gruncie twardym, wtedy rodpod absolutnie jest priorytetem.